Mycie i dezynfekcja rąk. Zasady higieny. Mycie rąk. Mycie rąk i suszenie ich papierowymi ręcznikami. Mycie rąk i suszenie ich bawełnianym ręcznikiem z rolki. Dezynfekcja rąk. Mycie i dezynfekcja rąk. Zanim zaczniesz pracę, po skorzystaniu z toalety, tak nakazują przepisy. Po jedzeniu lub przerwie. Po każdej czynności, w trakcie której ręce mogły ulec zabrudzeniu lub skażeniu. Po kontakcie z alergenami. Po paleniu tytoniu.